Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Awatara, dodatek do gry Łamacze Niebios. Zostaw kciuka, subskrypcję, dzwoneczek. Kontynuujemy questa, dobrze naoliwiona maszyna. Będziemy wbijać teraz tutaj na kwadrat naszych przeciwników i robić im tu
I'm here.
The big prize here is that antenna.
rozróbę. Zniszcz bazę dowodzenia Bravo.
I can help with that, but you need to let me in.
Mamy tą bazę.
You know, remotely. Should be a couple of terminals there you could use.
Musimy znaleźć wejście. Dam radę przeskoczyć? O, siema. Osiem, wpierdzieliłem mu od razu na pysk. Fajnie. Siema. Cyk. Teraz ty. Cyk, trzy strzały i leżą. Bomba na banie, kończymy wam balet. Kolejny robocik, ciach. I uwaga. Cyk na banie, pyk, pyk. Na dwa hity. Teraz twoja kolej, nie mam leczenia. Ale ty giniesz, a ja się chowam, ciach. Sporo macie tych robotów, nie powiem, że nie.
Something here!
Przeładowanko. Ej, ale tak w ogóle nie muszę się bać, że oni wezmą posiłki, bo posiłków nie ma.
I'm closing in on the command camp now.
Okay, be careful. I'm getting a lot of encrypted traffic. It's all communications and intelligence there, under a Lieutenant Slate.
Ogólnie posiłki zostały zlikwidowane, zanim w ogóle reszta się pozbierali. No i gituwa. Schowajmy broń. I rozdupcmy to, co mamy rozdupcyć. O nie, czy ja dam radę to złamać? Matko kochana, już myślałem, że mi się nie uda. Ja pierdzielę. Dobra, apteczkę to sobie zbiorę. To mam rozwalić coś? Nie. Dobra, gdzie dalej? Tam.
Tu, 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 tu. Cierpię na niedobór apteczek. Tu jest ten sprzęcior. O ja pierdzielę, jakie to trudne.
Come on in.
Thank you! Okay, firewalls are a lot easier when you're already behind them. Just a sec. There, no safeguards. Just route a bunch of power to it. Confirm at the terminal, and it'll overload itself. Simple.
No jas. Co? Okej. No nie ma wyjścia, trzeba iść po drucie.
This is Lieutenant Slate. We are experiencing network failures. Whoever is letting this happen, come to my office.
Pani porucznik, ale pani to se może wie pani co zrobić. Nie wiem, co mi to dało, że to aktywowałem, ale może coś dało.
These power readings are just silly. You're going to see some sparks fly once you press OK at the terminal. That Slate person will probably be pretty unhappy with you.
That's the idea.
Aktywowany, dawaj tego bossa.
I hope that was worth your life.
Łatwo.
ten four command, we're on the move. Evacuating the high altitude. Max throttle.
Sotlek, I took care of Lieutenant Slate.
Good. The R D A now has sand thrown in its eyes, unable to see us as we close in. You have rid us of someone whose
Colonel Harding, I have been assessing some of the intelligence material about the hostiles.
Tu, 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 ale zajebiste spodnie. Może wbijemy level. Wbiliśmy level dwudziesty piąty i git. To samo. No i dobra, jeszcze łuk. Też lepszy.
entire existence revolved around death and pain. You and I, we know the humans better than most. Slate was among the very worst of their kind.
That's all of Harding's lieutenants now.
You have walked the path I laid out for you, a warrior's path, and you have proven your skills yet again. But I fear I ask too much of you. Devoting yourself solely to the fight, whatever that fight may be, narrows your vision. Even as you sit among your friends, your mind is with your enemies. You forget why you picked up the spear to begin with. It is a cold and lonely place. Not one that I wish for you, or for myself.
How... how do we avoid it?
Fire your arrow not out of hate for your enemy, but out of love for what they are trying to destroy.
No i gotowe. Questior ukończony. Punkt umiejętności zdobyty. Dobra. Ale to chyba nic nie da. A nie, da jeszcze. No to zajebiście w ogóle. Dobra, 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 dobra. Dary dla klanu mnie nie interesują. Co tu jest? Dowiedz się, dlaczego poszukuję opuszczone placówki. Okej. Okay. Znajdź skradziony bęben. Dobra, to jest do zrobienia, ale to trzeba się tylko tepnąć i podnieść to po prostu, bo to już jest ta baza przez nas odkryta. Hmm. Się wyświetla, dobra.
That was the last one, Thaylen.
You did it! Bring them back for Minang. I hope I finally get to hear the drums.
No dobra. Idziemy pogadać. Gdzie ty ciulu jesteś? Nie jest gdzieś na górze? Tam jest, dobra. Nawet się świeci ci i to z kumplem jeszcze na dodatek.
Harding.
Siema.
I have the drums for you, Minang. Not even a scratch on them.
Ah, I hope you dealt with those thieves too, warrior. Harding's people, their greed is like a disease.
And we will stop them.
Indeed. But for now, let me bring the good news to the champions. Our drums will sing once more to celebrate the games.
No i questik ukończony.
Is gone now.
I kolejny punkt umiejętności. I kolejna pierdoła do ekwipunku. Tutaj. Wzmocnienie tego. Ale chyba to. Dobra. Mm, zadania. Tego nie robię. Tego nie robię. Tego nie, nie wiem czemu. To jest wyzwanie, też nie robię. To zrobiłem wszystkie i dalej ten. Quest się nie zaktualizował, więc idę zrobić to. Jeszcze. Na pewno. I to chyba będzie już ostatni quest, który będziemy robili w tym dodatku.
The game.
Ah, I thought you would never get here. Ready for your next challenge?
Gościu, ja tu już dawno byłem.
I think so.
Zanim cię spłodzili, chłopie.
You will need your bow for this test. Do not forget, to play with honor, you must not call your Ikran. Instead, you will need a keen eye to hit the targets before time runs out.
Doesn't sound too hard.
Dobra.
That is the spirit. Do not think about the legendary Na'vi archers whose footsteps you follow in. I believe in you, Ma'elan.
No to bierzemy łuk. I robimy wyzwanko.
Etua is not wrong. The others will see.
Ty czekaj, bo... Byku, coś tu nie gra, bo się spierdoliłem właśnie. Chwila. Mam trafiać w cele, czy biec gdzieś też, bo w poprzednich wyzwaniach było, że mam biegać jeszcze.
It's too slow. Focus and rise to the challenge.
Dobra, nie pierdol, tylko mi powiedz, gdzie ja mam biec, bo to jest ważniejsze pytanie dla mnie.
Smile for Nefika, for she will not leave you be.
Mam trafić. To co mam?
I am glad Haum has made a home with us. We have learned much more.
No ta, jeszcze mi wybuchnie w ryju, nie?
Dire horse riding is art. I will not hear otherwise. Teaches a thing of business. Ah. Back to Cosmos. <laughs>
No tam był jeden na dole, nie? Którego nie trafiłem. No żeż kurwa jego mać, nie? No się wkurwiłem teraz, nie? Jeden cel był tam na dole, którego nie trafiłem. Najgorsze jest to, że ja nie wiem, który to był.
No, dziesięć sekund to ja tego już nie zrobię. Był ten. Dobra, zrobiłem. <laughs> Jednak się udało.
Congratulations on competing in your first games. A true Sarentu champion.
I wish we could have competed together, Itu.
Be careful what you wish for, friend. Zome is here in our hearts, but we must not dwell in melancholy. For the games live again and the clans are together.
It is quite a moment, after all we've been through.
And it is not over yet. You can retry any challenge. Keep your skills sharp, Maela.
Yy, koniec zadania? Dobrze zrozumiałem? No i gituwa. Mogę powtórzyć, mogę powtórzyć, mogę powtórzyć. Nie. Yy, dowiedz się, dlaczego Z P Z poszukuje opuszczonej placówki. Ni chuja, nie wiem. Powtarzalny. Nie wiem, jak go dokończyć. Tego nie będę robił. Tego nie będę robił. I tego też nie będę robił. Dobra, kończymy. Kończymy w takim razie ten D L C. Mm, Łamacze niebios, jeśli dobrze zrozumiałem. I zapamiętałem w końcu po tylu odcinkach, jak ten quest, jak ten dodatek się nazywa. Przewodnik myśliwego. Dobra. I co? I w kolejnym, w kolejnym już, kolejnym już, kolejnym już odcinku będziemy ogrywać sobie kolejne D L C. A na teraz to tyle. Dzięki serdeczne za oglądanie. Zostaw kciuka, subskrypcję, dzwoneczek. Wbijaj do linku w opisie i widzimy się o siedemnastej w następnym D L C do Awatara. Cześć!